Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Domek Alpak. Właśnie wstawiłam Wam jednego vlogaska, którego miałam zmontowanego już kilka dni temu. No ale mamy takie komplikacje rodzinne i trochę spraw e, takich e, prywatnych, więc musicie tą aktywność wybaczyć, że jest taka, nie inna, ale wzięłam się za nagrywanie kolejnego vloga. Ivory krzyczy! Mam nadzieję, że nic się nie rodzi, już tam idę zobaczyć do Was. Chodzenie i doglądanie, trzeba mieć naprawdę wysoki poziom cierpliwości, żeby chodzić, doglądać cały czas alpakę, która jest już po terminie i powinna urodzić. Ale zeszłą ciążę rok temu z Leosiem Perełka też przenosiła osiemnaście dni i nie jest to niczym złym, jeżeli alpaka ma się dobrze i jest w dobrym stanie zdrowia. Perła wychodzi normalnie na pastwisko, je normalnie, nawet pluje na mnie normalnie, pije, załatwia się, więc wszystko jest ok, nie ma żadnych niepokojących tutaj objawów. No tylko tyle, że jesteśmy już po terminie jakiś czas. Jak się maluszek urodzi, to wam powiem, na kiedy miała termin. Co tam, Ivory? Jeszcze tych osiemnastu dni jak w zeszłym roku nie przekroczyła, więc, więc tak, o dobra, idziemy do nich zobaczyć. Bo tutaj już wyszedł i patrzy, co ja robię, że ja nie idę do nich. Idę już. Tak, no. Jest taki agent. Nadal jesteś w dwupaku, co? Perełka. Tuptasz tam coś? Może wytuptasz, co? No niby alpaki rodzą do południa, ale w ogóle na to nie patrzę jakby, bo reguły na to nie ma. Patrzcie, jak wszystkie sobie leżą. Adelcia, Melcia, Leoś stoi, Perełka też sobie stoi. Ojeju, jak zaswędziało coś Perełkę. A tam Oxy krzyczy. Tam Oxy jest. Perełka sobie teraz je, tam jej się nie spieszy, widzę. Co tam, chłopaki? Co tam, Fredziu? Słodzinki moje. Słodzinki moje.
Adelciu! Adelciu! Ona śpi? Adelka! Patrzcie, jak głowę tam sobie włożyła. Adelciu! I Bory krzyczy. Ale dzisiaj było widać, jak ten maluch się tam przewraca w tym brzuchu. Ona cały czas kopie, bo maluch ją też kopie. A wymiona, jak wam nagrywałam w tym vlogu, którego wam dzisiaj wstawiłam, to te wymiona były sprzed kilku dni i teraz ona ma jeszcze większe, jeszcze więcej tego mleka. Perła ogólnie jest taką alpaką, bo jak mieliśmy przykład na Beni też, Benia też miała całkiem spore wymionka do karmienia, ale nie miała takich wielkich jak Perła ma. I Adelka też, jak Promyczek się urodził, Adelka nie miała wcale dużo mleka, dlatego warto zawsze mieć w hodowli mleko zastępcze, siarę i mleko w proszku. No ale Perła to ma te cycuszki takie. Mamy nadzieję, że nie będzie komplikacji, normalnie będzie karmiła maluszka i też przy porodzie nie będzie komplikacji, tego sobie życzymy. By poród przebiegł bez żadnych tutaj interwencji naszych. A wy będziecie położni, tak? Położni, położnicy. A Iwory cały czas w środku jest, tak. Jak dziewczyny wychodzą na pastwisko, to Iwory wychodzi na pastwisko. A jak dziewczyny są w środku, to Iwory pilnuje w środku. Tak. Tak. On jest, słuchajcie, tak, nie wiem, za dziewczynami, no wiadomo, no hormony, chłopak i tak dalej. Ale on jest tak zżyty, że na chwilę nawet jak ym, zamykamy, nie wiem, żeby pazurki obciąć i tak dalej i on ich przez chwilę nie widzi, jest taki krzyk, w oknach stoi, patrzy, więc Iworuś bardzo jest za dziewczynami, bardzo. A gdzie ty masz syna? Alfred, gdzie Benek? Benek na pastwisku? Benek! Nie ma Benka? Iwory, gdzie twój przyjaciel? I Ariela nie ma, na pastwisku są. Nie no, ona jest wielka, po prostu jest wielka i nie ma o czym mówić. Cześć kochani, witajcie w kolejnym dniu tego vloga. Jest czwartek. Za chwilę mamy wizyty indywidualne, za pół godzinki przyjeżdżają pierwsi goście, więc będzie dzisiaj bardzo pracowicie i intensywnie. Ariel się patrzy. Dzisiaj Arielciu Benek spaceruje z Oksim. Idę właśnie wybierać stylówki dla chłopaków, kantarki. E, poubieram ich, przeczeszę jeszcze głowy, bo Oksi ma taką wsianku, jak wam ostatnio pokazywałam, on śpi pod żłobem siana, więc cały czas ma tego siana pełno na tej głowie. No i dzisiaj jak będą goście sobie spacerowali z Oksim i Benkiem, to ja sobie będę chodziła po obejściu z Leosiem. Będzie widział chłopaków na pastwisku, więc może weźmie z nich przykład i będziemy trenować pracę na kantarku. Leoś potrafi spacerować na kantarku, chodzi na kantarku, ale musimy to jeszcze doszlifować, więc dzisiaj będzie bardzo ciekawie. Ubieramy chłopaków.
Beniuś już czeka. Chodź, Beniusiu. Chodź, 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 chodź. Chodź tu, zobacz, kto tu jest. Jest Beniuś. Beniusia też trzeba przeczesać, bo Beniuś ma tą grzywę taką wielką. Lwią, ale nie, nie, nie. No, teraz tu daj główkę. Beniuś lubi czesanko. Buziaczka? Buziaczka. Beniuś lubi czesanko. Ivory pluł na Beniusia. Tu widzę, ktoś pluł na Beniusia. Co? <laughs> Benek. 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 Nawet tu masz pełno tego siana. Tak, połóż główkę. Patrzcie, jak położył główkę sobie na mnie. Ładny Beniuś. Kto tam idzie? No połóż główkę, połóż. O. Beniuś jest cacy. Wszystkie moje alpaczki są cacy, grzeczne, wychowane. Tak, wszystkie alpaczki są wychowane. Nie ma byle jakich tutaj alpaczek niewychowanych. Nawet Fredziu grzeczny jest. Daje buziaczki. Arielek też by chciał tu przyjść do nas. Ariel, tobie też coś tata mówił, że głowę trzeba przeczesać tam u góry. No. O. Dobra, nie ulizujemy grzyweczki. Beniuś musi mieć taką, wiecie. Ładny Beniuś. Super. Super Beniuś. Super Beniuś. Czad. Jesteś bardzo grzeczny. Nie jeden się powinien uczyć od Beniusia takiej, takiej cierpliwości, spokoju. Tak. Do dzieci, do wszystkich. Dziękuję. Dziękuję, już jesteś gotowy. Ładny jesteś. Ładny. Beniuś. Buziaczek od Ivorego. A kto mi gryzie bluzkę? Malutki? No już malutki. Szukałam, gdzie postawić telefon, żeby nagrać, jak cię czeszę. Oksi też lubi czesanko. Oksi lubi czesanko.
Synek wyczesany, gotowy na gości. Tak? Oksi był przedwczoraj w domku. Tak, przyszedł, wpadł w gości do mnie. Wzięłam go, słuchajcie, tak za mną biegł do domu. Tak się cieszył, że go biorę. A ostatnio jak kroiłam marchewkę na desce, to zapamiętał i pierwsze co to na kuchnię. Ja, Oksi! Jadłeś marcheweczkę? Z deski? No musiałam też ukroić, bo jak goście przychodzą, to trzeba poczęstować czymś gości, tak. No. Biorę się teraz za tego gagatka, idę dla niego po kantarek. I rozczeszę mu tą grzywę, bo on ma jeszcze na szyi. Też się tam troszeczkę poprzyczepiało co nieco, więc przeczeszemy Leosia. No. A Iwory, zostaw Adelkę. Tak, dzidziuś tam jest? Będziesz tatusiem, ty czujesz, ty wszystko czujesz i rozumiesz, tak? Słuchajcie, czeszemy Leosia. Perełka się denerwuje na nas. Leoś jest grzeczny bardzo. On, on charakter ma wymieszany, bo czasami jak alpaczki jedzą, to pluje się jak perła. Jest taki agent, tak pluje, ale na przykład do ludzi jest jak Ariel, więc ten charakterek jest wymieszany. Wymieszany jest. Na szczęście nie poszedł cały charakter po perełce, no bo to, to by było do, nie do ujechania. Tak grzeczny jesteś. Nie bój się. Nie bój się przy główce. Stój, stój. No, ładna alpaczka. Taka ładna jak Oksi, no. Obydwoje jesteście śliczni. Jak fajnie się bawicie razem. No. Fajnie się bawicie razem. Przyjaciele jesteście, tak? No. No już. No już. Patrz co mam. Patrz co mam. O, Leoś fajny jest, ale Leoś nie gryzie. Leoś taki fajny jest, proszę. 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 Później ci przyniosę. Już dostałaś wcześniej. To jest nagroda dla Leosia. To jest nagroda dla Leosia. Leoś idzie zobaczyć do chłopaków. Właśnie mamy trzecią wizytę. Chłopcy są na spacerze, Benek z Oksim. I idziemy z Leosiem. Leoś się rozgląda. Chodź, chodź do Benka i Oksiego, chodź. Patrzcie, jak on ślicznie chodzi na kantarku. Synuś następny. <laughs> Chodź.
Ładnie Leoś chodzi. Ładnie Leoś chodzi. Chłopcy wrócili ze spacerku. Jeszcze później mamy gości. Był Oksi, był Leoś ze mną i Beniuś. A więc to było, kochani, na tyle w tym filmie. Dziękujemy Wam za uwagę, ale dałam Wam możliwość zadawania pytań na naszym Facebooku, Instagramie. Odsyłam Was tutaj na Domek Alpak. I największa ilość pytań, największa część pytań była o perełkę i jej maluszka. Jedno najczęściej zadawane pytanie, na kiedy perełka miała termin. Tak jak mówiłam na początku filmu, podzielimy się tym z Wami, jak już maluch będzie z nami, jednak wolimy tą datę zachować dla siebie, tak jak trzymaliśmy ją dotychczas. Podzielimy się tym, ile perła przenosiła ciążę. Na razie osiemnaście dni, tak jak rok temu, nie minęła jeszcze. E, wszystko jest w porządku, jej stan zdrowia nie jest taki, że pokazuje, że zagraża jej lub e, maluchowi. E, więc to jest normalne u alpak, że mogą tą ciążę przenosić, jeżeli nie dzieje się nic niepokojącego. Jej stan zdrowia, wiadomo, nie leży, nie pokłada się, nie pokazuje tego, że nie może urodzić. No perła tak nie pokazuje, bo ona wychodzi normalnie na pastwisku, jeszcze normalnie funkcjonuje, więc nie mamy powodów do niepokoju, musimy być po prostu cierpliwi i dać jej w spokoju samej, jeżeli nie będzie potrzebowała naszej interwencji, urodzić. Nie będziemy tutaj wdrażać jakiegoś wywoływania porodu, gdzie no nawet nie ma czegoś takiego. Jest na razie ok, po prostu czekamy cierpliwie, o tak. Duża część pytań też była, jakie imię mamy dla malucha, ale imieniem też się podzielimy i przedstawimy światu maluszka, jak już będzie z nami. Imiona i dla dziewczynki, i dla chłopczyka mamy wybrane. Mamy kilka tych imion, bo ja tak szczerze to już miałam wybrane imię i dla chłopca, i dla dziewczynki, ale ostatnio pewne sytuacje pokazały, że jeszcze mam inne pod, pod uwagą. Tak patrzę sobie na te imiona i tak sobie myślę, może takie, może takie, więc zobaczymy, jaka będzie płeć i wtedy podejmiemy decyzję i przedstawimy Wam maluszka. No, to były takie najczęstsze zada- najczęściej zadawane pytania właśnie na Instagramie, czy też na Facebooku, więc odpowiadam. E, dziękujemy Wam, kochani, za uwagę. Pamiętajcie, by zostawić kciuki w górę. Jeżeli jesteście tutaj nowi, odsyłam Was do subskrybowania naszego kanału, bo naprawdę brakuje nam mało do tysiąca. No mało, no brakuje. Mamy osiemset trzydzieści pięć, jak sprawdzałam przed chwilą. E, no więc no troszkę brakuje, wiadomo, no to nie jest mało, ale i tak już jesteśmy bliżej niż dalej. Ja w ogóle jestem w szoku, że to tak leci. Dopiero było siedemset subskrybentów. Dopiero było osiemset subskrybentów. Już przybyło kolejne trzydzieści parę, więc witamy ciepło nowe osoby, dziękujemy, że jesteście z nami, dziękujemy, że nas oglądacie, że podobają Wam się filmy, że też piszecie do mnie często, że e, bardzo fajny materiał, bardzo mnie to cieszy, bardzo mnie to motywuje, jest dla mnie takim powerem e, i mocą do działania, by nagrywać dla Was więcej. E, też właśnie jak nie było filmików, to pytaliście, kiedy będą, więc to jest naprawdę bardzo miłe, że wyczekujecie i macie ochotę nas tutaj oglądać. No, odsyłam Was też na Facebooka, Instagrama, ale o tym już mówiłam. E, tam e, No na pewno pojawi się informacja taka pierwsza, że maluch jest już z nami, ale też będę starała się nagrywać z tego wydarzenia filmik, ale to co roku się staram, a wiadomo, emocje biorą górę i w takich momentach nawet nie myśli się o wyjęciu aparatu, no ale postaram się coś nagrać, bo w zeszłym roku udało się nagrać rolkę, co prawda jest dla nas super wspomnieniem, właśnie rolka z porodu Leosia, a teraz spaceruje z nami kawaler. No, dziękujemy za uwagę i do zobaczonka, kochani, pa pa!